Na pewno trzeba zauważyć istotny udział produktów sektora bancassurance udział w całym rynku ubezpieczeniowym. Dotyczy to szczególnie niektórych grup, tak jak ubezpieczenia na życie, przy czym oczywiście w ramach tych grup też należy mieć na uwadze pewien charakter produktów inwestycyjnych, czyli tak zwanych polisolokat, który dość istotną rolę jeszcze w ubiegłym roku odgrywał. Ta rola, jak widać, maleje, to jest związane z pewnymi tendencjami, jak również zarówno po stronie banków leżących, jak i również po stronie nadzoru ubezpieczeniowego. Natomiast widzimy ogromny potencjał w produktach również działu drugiego, gdzie z dzisiejszych prezentacji wynika, że jest trend wzrostowy i to warto ten trend wykorzystać.
Gdzie banki wespół z ubezpieczycielami mogą szukać synergii i jaka rola w tym procesie przynależy brokerom ubezpieczeniowym?
Przede wszystkim najistotniejszy w tym całym procesie powinien być klient, więc banki, dbając o swojego klienta, bo tak naprawdę one adresują te produkty dla swoich klientów, powinny swoją pozycję wzmacniać, powinny przez to ich oferty stawać się bardziej atrakcyjne dla klienta, że mają dodatkowe produkty, które zwiększają poczucie bezpieczeństwa klienta. Przecież tak de facto o to chodzi, żeby klient w banku czuł się bezpieczny. A zatem rolą banku jest stworzenie takiej platformy dialogu z klientem, która klientowi da dobre samopoczucie. Natomiast ze strony ubezpieczycieli ważne jest to, aby produkty, które dostarczają dla banków, były na tyle klarowne, jasne, czytelne, spełniały oczekiwania rzeczywiście i potrzeby klienta, żeby nie było rozczarowań po stronie konsumentów z powodu złego dopasowania produktu, niejasnego, nieczytelnego sposobu przekazu o produkcie. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę na naszą rolę, mianowicie wydaje mi się, że jako doświadczona, działająca wiele lat na rynku firma brokerska potrafimy zadbać o to, aby klient dostał produkt, który rzeczywiście jest mu potrzebny, produkt, który wyczerpuje jego oczekiwania, a z drugiej strony, żeby cały proces zawierania umowy pomiędzy klientem a bankiem był na tyle prosty i łatwy, przyjazny, żeby klient chciał go zrealizować. A zatem oprócz tej roli, powiedzmy, czysto brokerskiej, czyli takiej adekwatnej do tego, co jest zapisane w ustawie ubezpieczeniowej, czyli broker powinien wychodzić naprzeciwko oczekiwaniom i potrzebom klienta. To dodatkowo chcemy wzmocnić nasze konsorcjum STBU Advance o rozwiązania informatyczne, które wiele z tych funkcji dotyczących klarowności, łatwości zawierania umów, transparentności wypełniają.